Zadania na spokojnie. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, matura rozszerzona, zadanie czwarte. Czwarte z wartością bezwzględną. Bezwzględnie rozwiążemy, opierając się na, na definicji wartości bezwzględnej. Przecież wszyscy wiemy, że wartość bezwzględna z chmurki to jest albo ona sama, gdy jest większa równa zero. To tak jakby, jakby tych kresek wcale nie trzeba było pisać, czyli je zmazać albo, nie wiem, wykreślić, wykasować, albo minus chmurka, czyli liczba przeciwna do chmurki, gdy jest ona ujemna. A co jest naszą chmurką? Tak, oczywiście, to jest akurat bardzo łatwe. Naszą chmurką jest x minus cztery. Pozostaje nam więc rozwiązać dwa przypadki. Co się będzie działo, kiedy nasza chmurka, czyli x minus cztery będzie większe równe zero, lub cóż się będzie działo, kiedy nasza chmurka będzie mniejsza od zera. I z-, zgadzam się z tymi, którzy mówią, a tu nie mogą być trzy rozwiązania. No rzeczywiście, to nasze równanie nie jest kwadratowe, więc raczej nie spodziewajmy się trzech rozwiązań. Reszta możliwości A, B, C, wszystkie są, wszystkie są prawdopodobne i możliwe. No to cóż, skoro chmurka ma być większa równa zero, to tak jakby nie było tych kresek, przepisuję. trzy x dodać x minus cztery równa się zero lub, a jak jest ujemna, to no tak, stawiam minus i w nawiasie przepisuję wnętrze, czyli x minus cztery równa się zero. Dalej to już będzie bardzo łatwe. Po prostu rozwiążemy to spokojnie, nie spiesząc się, x większe równe cztery oraz dwa x, trzy x dodać x równa się cztery lub tu z kolei oczywiście x mniejsze od czterech i pozbywamy się nawiasu trzy x odjąć x dodać cztery zmiana znaków równa się zero. No to dalej z tym łatwym zadaniem. Widać, że będzie cztery x równa się cztery lub analogicznie dwa x równa się minus cztery. Od razu przeniosłem na drugą stronę, żebyśmy byli na tym samym etapie rozwiązywania. No to cóż, tu nam wychodzi jeden, a tu nam wychodzi minus dwa. I dwa rozwiązania? Niestety nie, bo popatrzmy na lewą klamerkę, lewy układ warunków. Jedynka nie jest w świecie liczb większych równych od cztery, więc to, ten układ warunków nie ma rozwiązania. Natomiast oczywiście minus dwójka jest w świecie liczb mniejszych od czterech, czyli mamy jedno rozwiązanie, jeden pierwiastek. W zasadzie to wszystko. Dziękuję za uwagę.